Hello, witamy!
Z tej strony Olo i dzisiaj Giftboxy z Grecji.
Arek! Wielki dzień, grecki dzień dzisiaj. Mamy cztery super giftboxy z Grecji. Właśnie przyszły do nas ostatnio i pytaliśmy, jaki mamy otworzyć. No nikt nie napisał, to wylosujemy jakiś. Taki giftbox kosztuje dwadzieścia pięć euro, także super sprawa. Tu jest jedenaście X X L, jedenaście, tak, dobrze słyszycie, jedenaście X X L. Także cała jedenastka danej drużyny jest. Logo w okienku, osiem paczuszek kart, także jest naprawdę super sprawa i zamówiliśmy sobie oczywiście po, każdym, no, po jednym z każdej drużyny, bo są cztery greckie.
Panathinaikos, Ateny, Paki, Ojpa.
Tak, także będziemy co? Może zaczniemy od A E K, bo tam jest Damian Szymański, nasz rodak, także odjeżdżają inne na następne filmy. A my będziemy, tutaj masz nożyk, Oliver, nie męcz się.
Co?
I będziemy szukać jakiś może momentum w końcu.
No.
I zobaczymy, jak te, te się prezentują. Powoli, Oli. Nie obracaj tak może, żeby te limitki nie latały. O, folia już ściągnięta. Oli dał radę.
Ciekawe, jak to wygląda.
No i uwaga, uwaga. Wielka chwila dzisiaj.
Faktycznie.
Patrz, ładnie w woreczku są. No to są porządni.
No. A, tu jeszcze jest logo dali.
Tak, logo. To daj logo, położymy może tak na środek. O, będziemy szukać kart z A E K w ogóle.
No.
Przy okazji.
Greckie saszetki dwa, cztery, osiem i...
Zgadza się. Oli. I teraz pokazuj te limitki. Wow.
Wow. No też takiej saszetce jakby.
No i bardzo ładnie być, one się wtedy nie zniszczą. Pomyśleli w Grecji.
No.
To jest super sprawa. jedenaście.
X X L za taką małą cenę.
Tak jest. Właśnie. Pierwszą limitką jest...
Pindea. Drugą Vida. Mukudi. Hajsafi. Johnson. Zuber. Garcia. Ara, Araujo.
Mhm.
Rota. Szymański.
Jest, jest Damian Szymański. No elegancko.
I ten bramkarz.
I... Tak. Ti.
Athanasiadis.
Tak, także daj Damiana na górę może. Nie, bo to tak nie będziemy rozkładać tych jedenaście. Połóż inne obok. Także Melo też tu przyszedł. O.
No tak dalej.
Melo się położył tyłeczkiem <laughs> kocim na karty. Wszystkie porozkładałeś, Oli nie, tak brzydko wygląda.
O.
Połóż ją może tu, tak, jeden na kupce, niech sobie leżą. Będziemy po prostu szukać kart z A E K. O. Także jak widzieliście, jedenaście X X L. Oli, masz raz, dwa, trzy, cztery, cztery twoje, cztery moje.
To zaczynam.
No, no to ty zaczynaj. Także naprawdę dwadzieścia pięć euro to jest nic w porównaniu do takiej zawartości.
No.
O, <laughs> już jest kapitan.
O, A E K kapitan.
Ale to Szymański teraz jest kapitanem, a to jest inny kapitan.
No nieważne.
Giant United, Bayern, Kimmich Magician, Arsenal, Paryż i Atletico. He, ile to, to jest trzy?
Hmm?
A sześć, dobra.
Sześć, zgadza się. No ale Oli już ma kartę A E K. O, popatrz. Czy to są same <laughs> A E K złote? Fans na, y, z A E K. Teraz mamy Time Machine Bonucci, Botman Newcastle, Yann Sommer Bayern, Firhinia P A O K, czyli grecka karta i jeszcze jest Kovacic City, czyli
Mamy też szansę jeszcze cały album uzbierać z tych greckich.
tak, tam nam nie, mało brakuje, nie?
No.
Także może się uda.
Real Toni Kroos na fancie. Paryż Titan. Atletico Oblak. Juventus Weah. River Plate Fernandez i Vanderlan pa Palmeiras.
Czyli w tej nie było żadnej greckiej karty. A ja miałem ostatnio raz dwie, tak?
No.
O, teraz mamy Double Trouble z Olympiakosu. Homegrown Rashford. Yy, Trippier Newcastle. Gakpo Liverpool. De Ligt Bayern, ta słaba saszetka i jeszcze mamy Llorente Atletico, czyli tu nic ciekawego nie było.
Olympiakos ten.
Aha, no jedna double, ta double trouble, ale tylko dwie specjalne.
Milan to jest Double Trouble. Dominator Inter. O, Alexander Arnold Liverpool. Arsenal Jesus. Armani River Plate i Atletico Madryt. Atletico de Paul.
Mhm. Moja przedostatnia saszetka. Bruno Fernandes na fansie z Manchesteru. Teraz mamy na karcie Magician Veiga z Palmeiras. Lazio, Bazówka, Milan, River Plate i Palmeiras.
I moja ostatnia saszetka.
Patrz, jak to szybko leci, nie?
No.
Osiem saszetek, rach, ciach i otwarte.
Manuel Neuer kapitan. Courtois top keeper. Paryż Ruiz. O!
O, jest Damian Szymański, super.
Szymański. Barcelona i Real Belga.
Mhm. I uwaga, uwaga, ostatnia saszetka z unboxingu giftboxowego z A E K Ateny. Mamy kogo? Double Trouble z Barcelony. Gavi i Pedri. Dalej.
Rarka. Nie.
O, coś poklejone. Aj, myślałem. Top keeper, y, ten Neuer. Homegrown Real.
River Plate. I jeszcze mam, o, bazówka jest Schwab z Paoku. A ostatnią kartą jest Grealish City, czyli otworzyliśmy osiem saszetek giftboxowego y, szału A E K-owego.
Tak.
<laughs> I trafiły się nam trzy karty jeszcze z A E K, między innymi Damian Szymański, a ja mam jeszcze takie trzy greckie z Paoku i z Olympiakosu.
A ja mam normalne.
Ty masz normalne same? <laughs> No akurat tak ci się trafiło.
Tak.
Także jedenaście limitek X X L-owych.
Szymański, bramkarz,
Tak, i tutaj zobaczcie, bramkarz, czyli taka jakby można powiedzieć podstawowa jedenastka, wszyscy zawodnicy z A E K Ateny. Bardzo ładnie to było zapakowane w woreczku, no. I mamy, tak jak jeszcze pokazaliśmy, trzy z innych.
PAOK, Panathinaikos i Olympiakos.
Zgadza się, za, także zapraszamy na osobne filmy, będziemy po jednym tak kręcić, no.
Tak.
To mamy nadzieję, że film się podobał, zapraszamy na kolejne giftboxy, na kolejne filmy z nas-, na naszym kanale. To na razie.
Pa!